Hej, hej, witam, witam. No dzisiaj, dzisiaj, no w tej chwili to bardzo krótki filmik będzie, bo dzisiaj będzie e, jeszcze jeden, ale to później może się uda go wgrać jeszcze dzisiaj. Po podmiance jesteśmy w tej chwili, ale że podmianka to troszkę dłuższy film, to zanim się wgra na YouTube, to chwilę minie. Jeszcze muszę go przejrzeć, zobaczyć, czy coś tam trzeba powycinać, czy nie. A tutaj dzisiaj zajmiemy się ponownie sprawą tła. Jak y, pamiętacie, parę filmików temu zmieniałem kolory teł i tam pomagaliście mi podjąć decyzję, które tło ewentualnie Wam się najbardziej podoba. No i tak się składa, że mojemu gustowi podobało się również tak jak dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć procent oglądającym i nazwijmy to głosującym czarne. Czarne tło i przy tym pozostałem i chyba najdłużej na razie, przynajmniej przez jakiś czas zostanę i to się za bardzo nie zmieni, no chyba żeby coś tam się w gust, gust zmienił, zobaczymy. W każdym razie nasze zdanie było zgodne, cieszę się, ale obiecałem chyba wtedy albo w którymś z późniejszych filmików, że jeszcze nad tym tłem popracuję, pokombinuję. No i dzisiaj chciałbym, że tak powiem, przedstawić efekt tych kombinacji. Tak więc przyjrzyjmy się, jak wygląda teraz to tło, ta czerń. Zaraz zmienię opcję, którą się dopracowałem. Przy czym nie będzie wymieniane tło. Ta sama folia, która jest jako tło, zostanie. Zostaną tylko tam, powiedzmy sobie, zmienione mm, pewne warunki, które za pomocą swoich aspektów wpłyną na zmianę odbioru tego tła. Czy to będzie lepiej, czy gorzej, to również jakby ktoś miał chęć przyjrzeć się, a potem napisać, to zapraszam. Jestem ciekaw, czy jest to akceptowalne, lepsze czy gorsze rozwiązanie. Teraz pauzuję i, i zaraz odpauzuję i zobaczymy tło po update'cie.
I oto mamy już nowy widok tła. Tło jest oczywiście to samo, ale już nie tak samo. Się rzuca w oczy czy w obiektyw. Myślę, że jest jakaś tam poprawa. Myślę, że nawet zauważalna. Mam nadzieję, że to będzie na filmiku widać. Czy wasze zdanie jest podobne, czy nie, to chętnie yy, poczytam. Jakbyście mieli chęć, skrobnijcie i zobaczymy, czy to zostanie tak, czy niekoniecznie. Dzięki, pozdrawiam. Hej, hej.